Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. Dzisiaj czytamy z listu do Rzymian z rozdziału 7 od wersu 14. Wiemy bowiem, że zakon jest duchowy, ja zaś jestem cielesny, zaprzedany grzechowi, albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię. Gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. A jeśli to czynię, czego nie chcę, zgadzam się z tym, że zakon jest dobry. Ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim, dobro. Mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonania tego, co dobre, brak. Albowiem nie czynię dobrego, które chcę, tylko złe, którego nie chcę, to czynię. A jeśli czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który mieszka we mnie. Znajduję tedy w sobie zakon, że gdy chcę czynić dobrze, trzyma się mnie złe. Bo według człowieka wewnętrznego mam upodobanie w zakonie Bożym, a w członkach swoich dostrzegam inny zakon, który walczy przeciwko zakonowi uznanemu przez mój rozum i bierze mnie w niewolę zakonu grzechu, który jest w członkach moich. Nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu, ciałem zaś zakonowi grzechu. O, drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, bardzo ciekawy tekst, który na pozór wydaje się takim tekstem dychotomicznym, czyli jakby próba połączenia dwóch rzeczywistości, których przecież połączyć się nie da. Ale nie o tym tak naprawdę napisał apostoł Paweł. Apostoł Paweł napisał o pewnej istotnej, bardzo istotnej sprawie, która, można powiedzieć, jest podsumowana w 25 wersecie. Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Pierwsza bardzo ważna rzecz. Jeżeli za cokolwiek dziękujesz Bogu, to zawsze miej na uwadze, że wszelkie twoje podziękowania mogą być kierowane ku Bogu tylko z powodu Jezusa Chrystusa, bo wszystko, co dobre cię spotyka, wszelkie dobro, które ciebie dotyka, masz za sprawą Jezusa Chrystusa. Tak więc ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu, ciałem zaś zakonowi grzechu. W 14 wersecie przeczytaliśmy, że zakon jest duchowy, a ja jestem cielesny, zaprzedany grzechowi. Czyli jak to rozumieć? Po pierwsze, musimy zrozumieć, że każdy człowiek jest grzeszny. Od tego trzeba zacząć. Każdy z nas jest grzesznikiem. Jest grzesznikiem zaprzedanym grzechowi. Tyle wystarczy. Zakon, czyli Boże prawo, Boże prawo skąd pochodzi? Od człowieka? Nie, pochodzi z nieba. A więc jest duchowe. Ma ten wymiar duchowy. Pochodzi wprost z nieba. Pochodzi wprost od Boga. Jest nadane przez Boga, a przekazane było narodowi wybranemu przez Mojżesza. To nie Mojżesz sobie napisał na kolanie Boże prawo, tylko zostało mu ono przekazane przez Boga. Przekazane, a więc jest duchowe, stoi więc w opozycji do człowieka, który jest grzeszny. Dalej czytamy, nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to czynię. Przecież tak jest bardzo często. Potwierdzają to również ludzie, którzy nic wspólnego z Bogiem nie mają. Wielokrotnie nawet przestępcy mówią, zrobiłem coś, nie chciałem tego zrobić, ale zrobiłem to. Nie chciałem ukraść, ale ukradłem. Nie chciałem zabić, ale zabiłem. I nie jest to usprawiedliwianie się, a na pewno nie w tym sensie, że bronią się poprzez kłamstwo. Nie, oni naprawdę ci ludzie naprawdę pewnych rzeczy nie chcą, ale to robią. Robią to. O, taki kolokwializm. Przychodzi córka do matki i mówi, mamo, jestem w ciąży. No jak to? No nie wiem, jak to się stało. Oczywiście w sensie technicznym wiemy, jak to się stało, ale przecież ona tego nie planowała. Nie zapanowała nad własnym ciałem, nie zapanowała nad grzechem. Tak jak ten jej kochanek też nie zapanował nad swoją chucią. Ale grzech zaistniał. Grzech zwyciężył i zaowocował właśnie w taki sposób, jak ta ciąża. Bogu niech będą dzięki przez Chrystusa Pana naszego. Ja sam służę umysłem zakonowi Bożemu. To jest bardzo ważne stwierdzenie. To już dotyczy ludzi, którzy narodzili się na nowo, ludzi zbawionych. Służę umysłem zakonowi Bożemu. Jeśli byśmy sięgnęli do greki, to słowo, które tutaj zostało zapisane jako umysł, to jest odmiana słowa gnomi. Ono jest ciekawe, to słowo, ponieważ ono mówi, jakby je przetłumaczyć wprost na język polski, ono oznacza zarówno myślenie, ale myślenie w sensie podejmowania zamysłów i podejmowania pewnych zamiarów. Takie znaczenie ma to słowo. I apostoł Paweł powiada, że on, teraz posługując się tym rozszerzonym tłumaczeniem, on ma dobre zamiary, aby służyć zakonowi Bożemu. On ma dobre zamysły, aby służyć zakonowi Bożemu. On jest oddany Bożemu prawu, on jest oddany sprawiedliwości Bożej. To jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli kiedy i dlaczego może tak powiedzieć? Może tak powiedzieć on i każdy człowiek, który jest narodzony na nowo, bo ma nową naturę.
A więc ma nowy sposób myślenia. A więc myśli o tym, co dobre, myśli o tym, co święte, o tym, co czyste, o tym wszystkim, co Bogu się podoba. I to jest cecha, która dotyczy tylko i wyłącznie ludzi narodzonych na nowo. Ale dalej powiada apostoł, ciałem zaś służę zakonowi grzechu. Co to oznacza, że on służy ciałem zakonowi grzechu? Czy on się usprawiedliwia? Nie. Nie. Żeby było jasne, nie. Przeczytam inny werset z 7 rozdziału 7. Cóż więc powiemy, że zakon to grzech? Przenigdy. Przecież nie poznałbym grzechu, gdyby nie zakon. Wszak i o pożądliwości nie wiedziałbym, gdyby zakon nie mówił nie pożądaj. A więc my odbieramy od duchowego zakonu przekaz, informację. To Bogu się nie podoba. To Bogu się nie podoba. To jest bardzo ważne. Ale jak zrobić, żeby się Bogu podobać? Narodzić się na nowo. Wtedy mamy nową naturę i wtedy mamy nowe myśli. Nowe myśli. A co z tym ciałem? Nasze ciało jest częścią tego świata. No, jakby nie było. Zostaliśmy stworzeni z materiałów, które dostępne są na każdym kroku. No, też kolokwializując, z prochu ziemi. Więc ciało jest związane z tym światem. W jaki sposób świat kontaktuje się z naszym duchem? W żaden sposób, bo nie ma takiej możliwości, bo nasz duch jest święty, jest czysty. Ale ten świat kontaktuje się z naszym ciałem. Jak? Poprzez zmysły. Poprzez zmysły, także poprzez nasze ciało. Mózg jest na przykład częścią naszego ciała i do naszego mózgu przychodzą różne impulsy, różne zachęty, różne pokusy, ale człowiek wierzący, zbawiony, to człowiek, który ma władzę nad tymi pokusami, ma władzę nad tymi impulsami i jest w stanie tym impulsom się przeciwstawić. To, że czasami człowiek taki upada, to, że mu się zdarzy zgrzeszyć, jest tylko dowodem na to, że nasze ciało jest naprawdę pełne grzechu. Ale nikt z nas nie ma najmniejszego zamiaru, aby służyć grzechowi. Wręcz odwrotnie. My służymy naszemu Bogu. Dlatego mamy władzę i moc, aby się przeciwstawić grzechowi. Potrafimy to. Pomijając nawet te krótkie chwile słabości, które oczywiście przydarzają nam się, to nic nie zmienia w naszej relacji z Bogiem, bo zbawiony jesteś z łaski, nie z powodu zasług, które w jakiś sposób tam przed Boga przynosisz. Dlatego nasze ciało musi umrzeć. Albo jeśli doczekamy się tego dnia, kiedy Chrystus wróci po swój Kościół, to nasze ciało zostanie przemienione. To ciało, którym dysponujemy dzisiaj, nigdy nie wejdzie do Królestwa Bożego. To będzie zawsze nowe ciało. Albo nowe, które zostanie nam dane, albo to nowe, czyli przemienione w chwili, w której Chrystus nas porwie, pochwyci na powietrze i zabierze nas z tego przeklętego świata. Ja wiem, że dla wielu ludzi to jest w ogóle jakieś dziwadło, co ja mówię w tej chwili, bo nie znają Biblii. No ale trudno. Nieznajomość prawa, jak mówi polskie prawo między innymi, nie jest zwolnieniem z odpowiedzialności. A więc nieznajomość prawa Bożego, nieznajomość Słowa Bożego nie zwalnia nas od odpowiedzialności przed Bogiem za wszystkie nasze czyny, za każde nasze postępowanie. Kochani, dobrego dnia Wam życzę, niech Wam Bóg błogosławi. Amen.